Cześć, witam was na kolejnym odcinku z Hardcora, Opowieści z pustkowia. Wyszliśmy już z bunkru, jeśli nie widzieliście poprzedniego odcinka, polecam zajrzeć do tego wcześniejszego. Dobra, lecimy. Okej. A daj mi rzeczy. No, serio? Mam nadzieję, że mi coś z nich wypadnie. A wezmę ich po prostu tak będę bił. Bo nie ma co marnować amunicji, tak? Się rozpanoszyliście trochę. Ogólnie raz miałem taką sytuację, bo nawet na odcinku ją trafiłem, <laughs> że jak miałem... O. Jak miałem normalnie hopa, jakby on prosił tam o jedzenie, czy tam wodę i dał mi żarcie, jak mu dałem jedzenie. To jest tak trochę bez sensu. A w ogóle podobni są ci ten, dobra. Łocie chuj. Chwila, dobra. Więzienie mu na mordę. A kurwa. Ej, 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 trochę ich za dużo. Halo. Tylko żeby mi... No jak kupca mi pewnie zabiją, no bo nie mam tak... Nie mam tyle rzeczy, żeby ich zabić wszystkich. Dobra. Jakoś się... Kurczę, ale oni mają... Co jest? Ale oni są mocni. Normalnie sobie nie mogę z jakąś grupką poradzić randomową. Trzeba było się nie mieszać. Co jest? Chwila, nie mam... Ja mam ten karabin przecież. A bo to piła łańcuchowa? Chwila. No kurczę. No, to jest ten karabin. Dobra, nie wiem w sumie. Chwila. Bo dobra, po prostu bym walił ich z Mołotowa. Tak? Tylko żeby teraz nie zdechnąć głupio. Dobra. Ej, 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 panie, panie. I patrzcie. To też jest dobre, że mogę właśnie go od tyłu atakować, że jak go zablokuję, to on się nawet ruszać nie może. U. Ma. Zajebiście dużo dostałem.
No muszę tak zrobić, bo na razie nie mam... Ej, chwila, za darmo. A to może ten handlarz rzucił. O, to jeszcze... Aha. Dostałem amunicję. Jakby nie mogliby nie... Fuck. Brawo ja. U. Ja używałem tego karabina właśnie snajperskiego. Dobra. No właśnie, tylko on jest tak przeładowywany. W ogóle mam jakiś złom? Znaczy, no złom. Nie. Znaczy mało mam go. Ale ogólnie też wam powiem, że jak czytałem te notatki, to tak czy siak zadajecie 20% więcej obrażeń, jak... Kurczę, są to właśnie... No to jakby nam niedźwiedź na mordę wyskoczył, to byłby dobry, bo by tam więcej zadawał. No dobra. Aj. No i tu mamy już tego, elitę. Noż kurczę, ale... No... Ja jakieś zwykłe jednostki mi problem sprawiają, to jest w ogóle masakra. No i mi tu jeszcze kolejny leci jakiś śmieć. Dobra. Dobra, to będzie dobry pomysł. Przeładowanie. I później ja go daję do więzienia, tak? A, bo tu jest przeciwnik jeszcze pierwszej krwi, to jeszcze jest mocniejszy. Dobra, uleczę tego psa i to był dobry ruch. On się będzie z nim nawalał. Panie, panie! No. Zaraza. To jeszcze tu kulturysta? Nie, kultysta. Dobra, tam rzucam. Płonie. Ale dobrze, bo on nie ma tego... A nie, dobra. W sumie zbroja zeloty to by się... Fajnie by było ją, żeby... No jeszcze ten hop jest elitarny. No nie mogę. No. Udław się, udław się. No, skurczę, trudno się... Nie, on mnie chyba ma na hita, ale dobra, on jest zombiakiem, więc dostaje więcej obrażeń. Chodzi mi oczywiście o tego męczennika.
Dobra. Jest dobrze, jest dobrze. Ale kurczę, że mi zwykłe jednostki jakieś sprawiają problem, to jest masakra. A wcześniej czegoś nawet takiego nie było, dobra. To nie wiem, co ja bym z tego Spirit Linka zrobił. Bo myślałem, czy na nowym telefonie nie nagrać właśnie tego. Ale to jest. No i to tyle było. To by było na tyle. No, co? Trzy amunicje, no. Dużo mi to nie da. Dobra, no. Kłaść, że tu ta. O, zajebiście. Kolejny poziom. A, bo ja nie wykorzystałem dwóch punktów charakteru. Okej. No, tutaj jeszcze ten. No już te obrażenia są jakie? Ile ja więcej zadaję? No już 18% więcej. Leczenie. Dobra, niech będzie to leczenie, bo tak czy siak potrzebuję jednak tego leczenia. Dobra, ta łowczyni. Kurczę, ale no ja nie mam normalnie. Ale dobra, jestem. Aha, to mi nic nie da jakoś zbytnio. Snajper. Teraz to mi się na pewno przyda. Patelnia. Nie no, ja muszę tej piły mechanicznej używać. Dobra, lecimy. No i fajnie, ta łowczyni to se może. O, właśnie. O, co jest? A, bo tutaj śmieć wali. Aha. Chwila, bo ja nie mam żadnej broni. No nie wiem, mam jakiś karabin. Słaby.
Dobra. Ale ogólnie wam powiem, że piła mechaniczna jest dobra z połączeniem z granatem, bo kurczę, bo granat tam zwiększa obrażenia od krwawienia chyba. Jakoś, nie pamiętam tam jak, dobra, jest. No lecą te obrażenia mu nawet. O. Coś z niego wypadło, miotła, no. Zajebiście. Nie mam żarcia, chłopie. Mi jakby... No jest tu ten wilk, no ale... Dobra. Szybko im to HP schodzi. Dobra. No. Jest dobrze, jeszcze to free HP. Znaczy, nie, że free HP, tylko że nie będę musiał... O, bardzo dobrze to poszło. No dobra, dobra. Mam cię w dupie, pizdu. O. Aha, to ja z tego wilka olej chyba dostałem. Nie wiem. O, i też wam powiem, że chyba karaluchy bardzo ognia nie lubią. Tak, albo gdzieś tak chyba gdzieś tak jakąś, no nie wiem. A coś mi tak kojarzy, że karaluchy nie lubią ognia. Czy dostają jakieś większe obrażenia? Dobra. Dobra, czyli to by się przydało. Kurczę, no chwila. Dobra. To trochę bez sensu, że Trochę to jest bez sensu te obrażenia wybuchowe, bo tak naprawdę to jakoś no nie mam czego jakiegoś takiego wybuchowego. Nie wiem, jakby prawie każdy inny enchant, tak szczerze, no dobra, mamy misję. Może coś fajnego wyleci z tych skrzynek. No, tak, obrażenia, no, muszę jeszcze ten zobaczyć, bo różne te maski dają, znaczy są, te czapki też jakieś różne efekty dają, no dobra. Znaczy polecałbym wam rzeczywiście właśnie, bo tutaj macie samych ludzi, więc znaczy oprócz, znaczy no ewentualnie to działko tam na końcu, ale jak zhakujecie ten, to no i zajebiście. Jakby po co im wilk, po co im wilk w ogóle zmutowany? No dobra. Zebrałem wszystko, bo jeszcze tu mamy te pszenicę, to wiecie. Dobra. Aha, ja nie wiedziałem w ogóle, że... Kurczę, to ciągle dostaję ten olej, a ja nawet nie wiem skąd. No nie wiem, kurczę, tylko że ta piła mechaniczna też nie jest jakaś za dobra. Teraz mogę pomarzyć o tym. No, ale dobra, mogę coś... A nie, bo ja mam ten strój kupca. On się na pewno przyda. Kurczę, no jakieś... Co on w ogóle ma za ten? Jakieś super statystyki. No, no to wszystko tej temy muszę sprzedać, bo... Tak, tak, wiem.
Przydałby się jakąś broń kupić. I te też, no bo... Też to walić w sumie. A, dobra, bo ja to ulepszyłem. Dobra. Okej, no. Kurczę, obrona fizyczna, ale nie, no bo ja tu mam... Mam tu dużo lepsze rzeczy, no. Czy... Dobra, nie, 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 lepiej nie. Dobra, to się po prostu sprzeda, ale ogólnie lecicie. Czy to jest chyba droga do, żeby jak najlepiej ten. Tu po prostu bierzecie od tego chłopaka. Bierzecie sobie questika od tego typa. Dostajecie do tego pistolet. Nie, dobra, w więzieniu go i od tyłu. Aha, co? Co go tak krótko to ten? Dobra, nie, ja walę mu na mordę Mołotowa. Ej, no chyba... O! O! Kurczę, trzeba było naprowadzić na niego, przynajmniej nie musiałbym zużywać itemków. Ogólnie musicie tutaj kod bezpieczeństwa dostać. A. Dobra. No i jak macie tego questika, no to lecicie. Kurczę, nie, muszę do niego kupić jakąś fajną broń, bo tak szczerze to z tym karabinem latać. Ale dobra, to później. W ogóle ile ja mam hajsu? Mhm. Nie widzicie, jakby no, ten pistolet, znaczy jakbym kogoś złapał i później walił mu w plecy, to okej, ale wiecie, to też jest tak, że to jest trochę nieopłacalne na przykład. Dobra. Jeszcze ten śmieć.
Dobra, tak szczerze, to weźcie się z nim bijcie, bo on chce mnie zaatakować. <laughs> Ej, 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 panie, o, brawo. No. No i teraz czekamy. Ej, nie w moją stronę. Mm. Dobra, tylko mój pies się z nim bije. Dobra. Aj, ale kurczę, prawie tak szczerze, no to ostatnie jest właśnie najtrudniejsze. Ale ja chyba pamiętam, że raz za pierwszym razem zrobiłem. Aj. Jest. O, i zajebiście, dostałem exp i jeszcze ten. Dobra. No i znowu, kurczę, będę miał tu mega duży problem w ogóle z żywnością. No bo, a nie, dobra. Jakoś to pociągnę chyba. Okej. No dobra, w sumie, żeby mi nie zdychał, bo nie wiem czy bo... No nie, no ja nie mam żarcia, no. No ja nie mam żarcia, no. Mhm. No i zajebiście, dostałem 1000 złomu, no. Ten chwila, to ja jeszcze wezmę tą... Jak już, kurczę, mam te rzeczy. No ale naprawdę nie jest za ciekawa sytuacja, jeśli chodzi o to żarcie. Ale wiem, gdzie się żarcie dostaje, w tym właśnie pierwszym domku. Na razie to w ogóle wezmę... Nie będę chodził z bronią. No kurczę, trochę wolny jestem. Nie wiem dlaczego. Że tam ma... Co tam ma... Jaka w ogóle... Chwila.
Ziom, to coś. Nie wiem, dobra, nieważne. Po prostu jak ja tak latam w ogóle na swoim głównym koncie tak szybko, to ten. To mi się wydaje po prostu, że. No, że teraz jestem wolny bardzo. Dobrze, ja bym już skończył tą misję z tym hopem. I skończył odcinek, bo wiecie, no trochę długo to trwa, już 20 minut. No, znaczy, chociaż ja mam mało w starym telefonie pamięci, tak? A to sobie w ogóle muszę lepszą zbroję wziąć. Może to jest zbroj mistrza, ale w sumie czemu. Dobra, to mi jeszcze zwiększa HP, tak? Więc no. Dobra, to jest to jest ten. Ale kurczę, wiecie, ja wam powiem, że jeśli dostalibyście na przykład Artians coś, znaczy z tych specjalnych strojów. Dobra, najpierw to gówno, no dobra, to. Ja nie będę się walił, kurwa, pięściami, jak jebany debil. Ale kurczę, on mega szybko jakby. No chwila. Mogłem sobie jakąś tą broń kupić jeszcze. No kurczę, przecież to. Dobra, si. Dobra. No bo że kurczę, bo ta jebana tarcza to tak schodzi wolno. O. Miałem w ogóle ten numer bezpieczeństwa i teraz, jeśli chodzi o... Teraz to działko przy tym nadzorcy będzie za nas walczyć. Dobra. Żegnam was i słyszymy się w następnym odcinku. Cześć!